Nauczę Cię, jak zrobić taki sweter do końca wakacji, część druga. Wracamy do robótki. Zaczynamy nowy rząd w miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio. Standardowo robimy najpierw dwa oczka łańcuszka i teraz zajmiemy się zwężaniem swetra. Nawijamy włóczkę na szydełko, wbijamy się w pierwsze oczko i przeciągamy włóczkę. Następnie od razu wbijamy się w kolejne oczko i też przeciągamy włóczkę. Teraz na szydełku mamy cztery pętelki. Przeciągamy włóczkę najpierw przez pierwsze trzy, na szydełku pojawiają się dwie pętelki i ponownie przeciągamy przez nie włóczkę. Mamy nasz pierwszy słupek zmniejszający ilość oczek. Dalej rząd robimy już standardowo, aż do prawie samego końca. Nasze oczka zwężające będą od teraz na początku i na końcu każdego rzędu. Na końcu rzędu ponownie zwężamy dwa oczka w jedno, czyli gdy zostaną nam już dwa ostatnie oczka, wbijamy się w pierwsze z nich, przeciągamy włóczkę i wbijamy się od razu w kolejne. Jeszcze raz dla utrwalenia pokazuję, jak to robimy. Szydełko wbija się najpierw w jedno oczko, później w drugie, a następnie łączy je w całość. Nasza robótka od tej pory nie będzie już prosta, a zacznie się delikatnie zwężać do środka, tworząc miejsce na pachę. Musimy o tym pamiętać. Zwężenie powinno iść łagodnie i delikatnie, nie powinno być nagłych uskoków. Najpewniej będzie to znaczyło, że gdzieś popełniliśmy błąd. Teraz czas na rząd z dorabianymi oczkami łańcuszka. W tym przypadku pierwsze oczko zwężamy dokładnie tak, jak robiliśmy to do tej pory. Wbijamy szydełko w pierwsze oczko, przeciągamy włóczkę, wbijamy się w drugie oczko i zwężamy. Następnie robimy kolejne oczko słupka i dopiero wtedy przechodzimy do robienia łańcuszków. Nasze dwa połączone oczka wciąż dają nam tylko jedno nowe oczko i jeden słupek, a my w tym rzędzie potrzebujemy i na początku, i na końcu mieć po dwa. Na końcu rzędu robimy nasze standardowe ostatnie oczko słupka, wbijając się w trzecie oczko z kolei, co liczy nam się jako nasz pierwszy słupek. Następnie pozostałe dwa oczka łączymy w jedno, tak jak do tej pory, i mamy drugi słupek. Robimy tak dalej, aż uzyskamy odpowiednią dla nas długość. Ja osobiście polecam zrobić w ten sposób od ośmiu do dziesięciu rzędów. Nasz tył pleców jest już prawie skończony. Została nam do zrobienia obramówka, dlatego nie ucinamy włóczki na końcu rzędu. Dla Waszej wygody polecam